Hej, zapraszam na Fleszyka.
Where you can tap
Złe wieści dla osób czekających na Weird West. Gra pierwotnie miała zadebiutować już 11 stycznia, ale studio ogłosiło, że premiera została przesunięta. Przeprowadzone testy utwierdziły twórców w przekonaniu, że projekt trzeba jeszcze dopracować. Weird West trafi ostatecznie na rynek 2 miesiące później.
been the West.
Była dyrektor marketingu Electronic Arts, Kim Salzer, zdradziła, że na początku lat 2000 firma pracowała nad MMO osadzonym w świecie Harry'ego Pottera. Produkcja szła ponoć bardzo sprawnie i powstała nawet wersja beta. Ostatecznie projekt wylądował jednak w koszu, ponieważ zarząd nie wierzył, że szał na Pottera będzie trwał dłużej niż rok czy dwa. No cóż.
Ta ziemia.
Studio Prime Bit Games poinformowało, że Clash 2, czyli sequel klasycznej polskiej strategii z lat 90., zadebiutuje 7 kwietnia przyszłego roku. Akcja osadzona będzie na opanowanym wojną kontynencie Karkan. Deweloperzy planują kampanię dla obu stron konfliktu, czyli rdzennej ludności tych ziem oraz najeźdźców nazywających siebie czystowiercami.
Zesłał nas tutaj.
Sprzedaż Sea of Thieves na Steamie przekroczyła 5 milionów egzemplarzy. Ten wynik udało się osiągnąć w ciągu 18 miesięcy, a jest on tym bardziej imponujący, że gra jest dostępna także w ramach abonamentu Game Pass. Na wszystkich platformach w Sea of Thieves zagrało już ponad 25 milionów osób.
A metal barricade drops, providing the
Masowa krytyka nie zniechęciła Ubisoftu do technologii blockchain. Firma wciąż uważa, że NFT to przyszłość gier, chociaż przyznaje, że tak wielka zmiana będzie wymagała sporo czasu. A więc wygląda na to, że jesteśmy skazani na super cenne tokeny.
weapons as a helicopter.
This is Steam Deck.
Steam Deck wspiera już 80 ze 100 najbardziej popularnych gier na Steamie. Wszystko dzięki oprogramowaniu Proton, które jest swego rodzaju buforem kompatybilności pozwalającym na uruchamianie gier z Windowsa na systemach opartych na Linuxie. W przypadku Steam Decka jest to SteamOS.
Allow for portable gaming without.
A ponieważ to już ostatni flesz przed świętami, to życzę wam, żebyście byli zadowoleni z prezentów, tak jak te dzieciaki.